Darmowe projekty domów jednorodzinnych. Dziś na Łap Finanse dowiesz się, jak taki projekt złapać i jak go później wykorzystać przy budowie własnego domu. Zaczynamy! Jednym z elementów marzenia o własnym domu jest właśnie wybór odpowiedniego projektu. Standardowo koszt takiego gotowego egzemplarza oscyluje między 2 a 5 tysięcy złotych. Teraz na tym elemencie można zaoszczędzić. Na stronie Głównego Urzędu Nadzoru Budowlanego zostały udostępnione projekty domów jednorodzinnych. Obecnie jest ich około 100, natomiast cały czas pojawiają się nowe. Udostępnię Wam ekran, żebyście mogli to zobaczyć. I jesteśmy już na stronie nadzoru budowlanego. Jest dosyć przejrzysta. Wizualizacje projektów też są dosyć ładne i widać, jak ten dom po wybudowaniu będzie wyglądać. Będąc na tej stronie głównej z projektami, mamy możliwość filtrowania po różnych parametrach. Po pierwsze powierzchnia, czyli do 70 i powyżej 70 metrów kwadratowych, więc zaznaczając pojawiają nam się te projekty, które właśnie spełniają ten wymóg. Tylko pamiętajcie, że tu jest mowa o powierzchni zabudowy, czyli jeżeli jakiś dom ma 70 metrów powierzchni zabudowy, to może mieć ponad 100 metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. To jest możliwe. Przykładowo ten ma 70 niecałe metrów kwadratowych zabudowy, a powierzchni użytkowej 95. Dalej możemy przefiltrować również po tym, czy chcemy dom parterowy. Wtedy pojawią nam się tylko takie budynki. Można również dom piętrowy bądź parter z poddaszem użytkowym. Jest opcja filtrowania po ilości pokoi, ale tym się akurat bym nie sugerował. Później jeszcze powiem dlaczego. Natomiast przydatne może być to, jeżeli chcecie, żeby na przykład w waszym budynku koniecznie był garaż, to zaznaczacie taką opcję i pojawiają wam się projekty tylko z garażem. Podobnie można zaznaczyć pomieszczenie gospodarcze, balkon i inne rzeczy. Jest opcja wyboru rodzaju dachu w zależności od tego, jaki chcecie, bądź jaki możecie na swojej działce mieć.
Także z istotnych rzeczy, z jakiego materiału ma być dom, bo są możliwości, jest kilka projektów z konstrukcją drewnianą, więc taka możliwość tutaj też jest. Jeżeli już wybierzemy, który projekt podoba nam się najbardziej, wchodzimy w niego. I tak, tu jest trochę więcej informacji, więcej szczegółów o nim. I zakładając, że to jest ten, którego szukamy, musimy uzupełnić krótki formularz z naszymi danymi, koniecznie poprawny adres e-mail. Klikamy nie jestem robotem, prześlij formularz i zaraz powinien być już na naszym mailu. Będzie tam wiadomość z linkiem do pobrania właśnie kompletu dokumentów. Wracając do projektu, zawiera on komplet rzeczy, które są wymagane do złożenia do starostwa czy urzędu, w którym będzie procesowane pozwolenie na budowę. Jest zestawienie kompletne pomieszczeń, są wszystkie parametry budynku, których określenie jest wymagane wymogami prawnymi, są rzuty, przekroje oraz rysunki elewacji. Poza tym głównym projektem architektoniczno-budowlanym są również te branżowe projekty. Tutaj mamy projekt konstrukcji, więc wszystkie wyliczenia, które są wymagane, tutaj jak najbardziej się znajdują. Mamy także projekt instalacji sanitarnej. Tutaj, jak widać, zaplanowana jest podłogówka. Natomiast, aha, tak, bardzo ważna uwaga. Większość tych projektów jest dostosowana do źródła ciepła jako pompy ciepła i połączone później z fotowoltaiką. I oczywiście można to modyfikować, można to zmieniać przykładowo na ogrzewanie gazowe, więc biuro projektowe, które będzie robiło Wam adaptację, może takie zmiany nanosić. Tak samo z elektryką również to wszystko jest teoretycznie do zmiany i to Wy będziecie decydować, gdzie, jakie chcecie wyjścia elektryczne, punkty świetlne i tak dalej. To będzie właśnie zadanie tego projektanta, który już będzie docelowo szlifował ten projekt. Oczywiście ściany działowe również są do zmiany. To są zresztą zmiany nieistotne, które nawet w trakcie budowy można zmieniać, nie wymagają zmiany projektu. Dlatego też mówiłem o tym, żeby się nie sugerować ilością pokoi, bo no właśnie, jeżeli będziecie chcieli, to możecie te ściany przesuwać, usuwać, robić nowe, więc ta ilość pomieszczeń w waszym docelowym budynku oczywiście może się zmienić. W komplecie dokumentacji znajdują się również przedmiary, czyli zestawienie wszystkich prac i materiałów, które są potrzebne do wybudowania waszego wymarzonego domu i ułatwi Wam to w uzyskaniu od wykonawcy kosztorysu i wyceny jego działań. Oczywiście, żeby uzyskać pozwolenie na budowę, konieczne będzie jeszcze adaptowanie tego projektu, czyli dostosowanie go do działki, którą posiadacie, na której chcecie prowadzić tę budowę. I tu mała podpowiedź. Bardzo często lepiej jest korzystać z lokalnych biur projektowych. Zazwyczaj mają one już jakąś historię współpracy z urzędem, w którym będziecie procesować ten wniosek o pozwolenie na budowę. Znają te osoby, które tam pracują w tym starostwie czy urzędzie, które będą zajmowały się tym wnioskiem. I tak czysto teoretycznie przepisy są wszędzie takie same, wymogi są wszędzie takie same. Mimo to każdy urząd ma jakieś własne interpretacje, własne wymogi, własne zboczenia i korzystanie z takiego biura, które już wie, jak sobie radzić z danym urzędem, powoduje, że po prostu wasz wniosek będzie przeprocesowany trochę szybciej. Oczywiście to nie jest reguła i warto zrobić swój własny wywiad, kto w waszej okolicy ma łeb na karku. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście więcej nagrań dotyczących budowy domów. Jeżeli tak będzie, to powrócimy szybko do tej materii. A tymczasem do usłyszenia i pamiętaj o kliknięciu przycisku subskrybuj pod tym nagraniem. Do zobaczenia.